W kolejnym wydaniu cyklu Kryminalne opowieści retro przybliżymy sylwetkę legendarnego łódzkiego gangstera Menachema Bornsztajna, pseudonim Ślepy Max. Miał on na swoim koncie kradzieże, zabójstwa, ale i rozsądzanie sporów pomiędzy żydowską społecznością w Łodzi czy odzyskiwanie skradzionych przedmiotów. Dlatego nie narzekał na brak zwolenników. W domu posiadał podobno na manekinie marynarkę z dzwoneczkami, z której kandydaci na członków jego gangu musieli wyjąć portfel w taki sposób, by żaden z dzwoneczków nie zadzwonił. Ślepy Max jest do dzisiaj jedną z ikon miasta. Jego pseudonimem nazwano nawet otwartą kilka lat temu pizzerię. piętnastego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w Łęczycy w biednej żydowskiej rodzinie Beniamina i Maszy Bornsteinów urodził się Menachem. Matka chłopca zajmowała się domem. Ojciec zarabiał na rodzinę, ale wciąż brakowało im pieniędzy na względnie godne życie. Dlatego dość szybko, w poszukiwaniu lepszych warunków i możliwości, postanowili przeprowadzić się do Łodzi. Trafili do dzielnicy Bałuty, już wtedy mającej niezbyt dobrą sławę. Zamieszkali przy ulicy Wąskiej. Dziś to ulica Stefana, gdzie w okresie P R L powstało osiedle bloków i wieżowców oraz wiele punktów usługowych. Ojciec Menachema zajmował się ostrzeniem narzędzi. W dość prymitywny sposób, o kamienie, którymi wykładano ulice. Dziś to już praktycznie nieistniejący zawód, ale jeszcze kilkanaście lat temu na różnych osiedlach można było spotkać osoby, które oferowały usługi ostrzenia noży. Cały sprzęt do tego celu wożąc ze sobą na motocyklu czy rowerze. Wracając jednak do Beniamina. Pewnego razu, gdy przy ulicy ostrzył narzędzia, bryczką miał go potrącić syn jednego z najbogatszych łódzkich Żydów. Po zdarzeniu zaatakował go batem. Gdy na miejscu pojawił się stójkowy, to jest dawniej carski policjant, pobił Beniamina pałką. Ten w wyniku ciężkich obrażeń zmarł. Sytuacja finansowa rodziny Bornsteinów znacznie się pogorszyła. Tym bardziej, że matka Menachema nie mogła iść do pracy, bo musiała się zajmować córką, a jego siostrą, Gitlą. Chłopak postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i zaczął żebrać pod kościołem. To wtedy zwrócił na niego uwagę znany łódzki gangster i paser o pseudonimie Natan Ksiądz. Tak Menachem trafił do złodziejskiego gangu, rozpoczynając swoją karierę. Jak się miało później okazać, groźnego przestępcy. Dziesięć lat po śmierci ojca spotkał stójkowego, który wtedy pobił Beniamina. Pomiędzy Menachemem a stójkowym doszło do bójki.
Menachem sam nie miał zbyt wielkich szans, ale miał za to kolegów. Jego kompan Staszek Poneta śmiertelnie dźgnął stójkowego nożem. W zajściu Menachem stracił natomiast oko, stąd wziął się jego pseudonim Ślepy Max. Przed pierwszą wojną światową Menachem dopuścił się fortelu. Rozkochał w sobie i zaproponował małżeństwo Gołdzie Goldberg, córce swojego największego konkurenta Arona Goldberga. Ta bez wahania się zgodziła. Ślub i wesele zorganizowano z przepychem. Było to wydarzenie istotne o tyle, że Ślepy Max dzięki niemu przejął już kontrolę nad niemal całym półświatkiem Łodzi. Małżonkowie zamieszkali w kamienicy w centrum miasta przy ulicy Nowomiejskiej, nieopodal Placu Wolności, a potem przenieśli się do jeszcze ściślejszego śródmieścia na ulicę Sienkiewicza dziewięć, tuż przy budynku od lat będącego obecnie siedzibą Telewizji Polskiej Łódź i Wydziału Finansowego Urzędu Miasta Łodzi. Tam Bornstein założył biuro próśb i podań Obrona. Przyjeżdżali do niego ludzie z całego miasta, najczęściej gdy ich okradziono lub oszukano. Ślepy Max odzyskiwał fanty i zwracał je właścicielom. To dzięki temu, mimo bycia niebezpiecznym gangsterem, miał rzeszę zwolenników. W tysiąc dziewięćset czternastym roku, na początku pierwszej wojny światowej, Bornstein wyjechał do Niemiec. Pracował tam jako subiekt handlowy, czyli po prostu sprzedawca, między innymi w Berlinie czy Hamburgu. Nie było to jego jedyne zajęcie. Miał napadać na transporty kolejowe dostarczające sprzęt niemieckim żołnierzom na front. Po kilkuletnim pobycie na zachodzie Ślepy Max wrócił do Łodzi w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. Oczywiście nie porzucając przestępczego rzemiosła. Jego rola w półświatku stale rosła. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku założył Żydowskie Stowarzyszenie Bratnia Pomoc, po hebrajsku Ezras Achim. Zadaniem organizacji była pomoc biednym Żydom, między innymi poprzez przymusowe, często brutalne zbieranie składek na posag dla panien z biednych rodzin. Oczywiście na ten cel przeznaczano małe kwoty, reszta stanowiła dochód gangsterów, a także rozstrzyganie sporów między łódzką społecznością żydowską w ramach tak zwanej Dintoiry. Dintoira to nazwa wywodząca się z języka hebrajskiego, gdzie din oznacza sąd, a tora prawo. Tradycyjnie Dintoira stanowi sąd rabinacki, gdzie w ramach danej gminy żydowskiej wydaje się orzeczenia w sporach cywilnych między Żydami. W przypadku Ślepego Maxa był to jednak nie tyle sąd rabinacki, co przestępczy. To Bornstein jako szef organizacji, sam siebie określający honorowym rozjemcą, wymierzał kary i egzekwował ich wykonanie. Niekiedy bardzo brutalne. Sprawy zwykle nie trafiały na policję, a nawet jeśli, w protokołach zapisywano, że czynu dopuścili się nieznani sprawcy. dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku piwiarni Kokole Wole przy zbiegu dzisiejszych ulic Pomorskiej jedenaście, dawniej ulica Średnia i Wschodniej dwadzieścia osiem, Ślepy Max chciał odzyskać od Srula Kalmy Balbermana, nazywanego też Sures Kaumenem, innego działacza Bratniej Pomocy i sutenera, dwieście pięćdziesiąt złotych. W lokalu bardzo często spotykali się złodzieje z bandy Dardanele, wywodzącej się z pobliskiej ulicy Solnej. Bornstein, zdaniem dziennikarzy, był wykonawcą wyroków tego gangu.
Zaprosił Balbermana do pokoju na końcu knajpy. Tam doszło do bójki. Rozdzielono ich, a ślepy Max wyszedł z lokalu, jednak tylko na chwilę. Wrócił i znów zaczął bić się z Sures Kaumenem. Ten ostatni okazał się silniejszy. Rzucił w Bornsteina beczką piwa, a potem zaczął go dusić. Ślepy Max wyjął wtedy broń i trzy razy strzelił do przeciwnika. Raz w głowę, dwa razy w klatkę piersiową. Dla Menachema było to zachowanie dość nietypowe, bo na co dzień nie nosił przy sobie broni, choć od kwietnia tego samego roku posiadał ją legalnie. Sprawę chciano zamieść pod dywan, ale w miejscu zdarzenia zjawili się funkcjonariusze z piątego Komisariatu Policji, zaalarmowani strzałami. Zatrzymali niestawiającego oporu ślepego Maxa, którego przewieziono do więzienia przy ulicy Kopernika. Balbermana zabrano do piątego komisariatu, gdzie zmarł, nie odzyskując przytomności. Tymczasem Bornstein miał sporo szczęścia. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku uniewinniono go, uznając zabójstwo za działanie w granicach obrony koniecznej. Gdy wyszedł z sądu, kompani wzięli go na ręce i zanieśli do dorożki, krzycząc: „Niech żyje sprawiedliwość”. Po tych wydarzeniach Bornstein wycofał się z organizacji i zaczął działać zupełnie na własną rękę. Swoją drogą, budynek przy ulicy Pomorskiej jedenaście w ostatnich latach odrestaurowano. Pojawił się tam także mural upamiętniający ślepego Maxa. Po uniewinnieniu Bornstein poczuł się nietykalny i najlepszy. Rekrutował do swojego gangu złodziei. Miał w tym celu ustawić w mieszkaniu manekin z marynarką, na której zawiesił dzwoneczki, a w kieszeni umieścił portfel. Zadaniem przyszłych gangsterów było wyciągnięcie portfela tak, by dzwoneczki nie zadzwoniły. Ślepy Max zyskał opinię bardzo pomocnego. Na tyle, że wielu mieszkańców Łodzi to do niego kierowało się po pomoc w różnych sprawach, zamiast iść na policję. Głośnym echem odbiła się sytuacja, kiedy na koncert do Łodzi przyjechał pochodzący z Częstochowy polsko-żydowski skrzypek Bronisław Huberman, któremu skradziono skrzypce. Policja nie mogła znaleźć złodzieja, w przeciwieństwie do ślepego Maxa, który zrobił to w zaledwie dwanaście godzin. Z czasem coraz więcej osób poznawało tajniki jego skuteczności, czyli szantaże, wymuszenia, groźby czy pobicia. Zgłoszenia w tych sprawach trafiały w końcu na policję, która ostatecznie zatrzymała Bornsteina. Sąd skazał go na trzy i pół roku pozbawienia wolności. Do dziś niewiele wiadomo na temat tego, co działo się ze ślepym Maxem w czasie drugiej wojny światowej. Poza tym, że znalazł się w Kazachstanie. Po zakończeniu działań wojennych w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku znów pojawił się w Łodzi i zamieszkał w kamienicy przy ulicy Gdańskiej dwadzieścia sześć. Poznał potem czterdzieści dwa lata młodszą od siebie Alicję i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku wziął z nią ślub. Plotka głosiła, że kupił ją za sto tysięcy złotych na weksel, jednak tę historię można uznać za mit. Kobieta wspominała potem, że Bornstein pracował jako portier w odzieżowej spółdzielni pracy imienia Lewartowskiego przy ulicy Próchnika sześć, a po godzinach prowadził małą szwalnię. Wykopał też podobno dolary, które ukrył jeszcze przed wojną. Otrzymał nawet ponoć propozycję współpracy z Urzędem Bezpieczeństwa, ale nie wiadomo, czy ją przyjął.
W okresie P R L miał popierać Polską Partię Socjalistyczną i Józefa Cyrankiewicza, za co roztoczono parasol ochronny nad jego działalnością przestępczą. Widywano go w Grand Hotelu przy głównej ulicy miasta, Piotrkowskiej, gdzie rzekomo handlował złotem i dolarami. To wszystko jednak niepotwierdzone plotki. Wiele lat później, już w latach dziewięćdziesiątych, w tym samym miejscu przesiadywali gangsterzy i złodzieje związani z tak zwaną łódzką ośmiornicą. osiemnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Ślepy Max zmarł. Pochowano go na cmentarzu żydowskim na ulicy Brackiej, w alejce naprzeciw mauzoleum znanego łódzkiego Żyda i przedsiębiorcy Izraela Poznańskiego. Jeszcze kilka lat temu grób miała odwiedzać wdowa po Ślepym Maksie. O legendarnym łódzkim gangsterze powstało kilka książek, spektakl teatralny, a nawet zorganizowano grę miejską bazującą na jego historii. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli zainteresowały Was kryminalne opowieści retro, zachęcamy do oglądania kolejnych odcinków tego cyklu. Możecie też zostawić pod tym materiałem łapkę w górę i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Zapraszamy do zasubskrybowania kanału Podejrzani oraz kliknięcia ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. O historii Ślepego Maxa można także posłuchać w formie podcastu Kryminalne opowieści na platformach Spotify, Apple Podcast oraz Empik Go. Zachęcamy również do skorzystania z opcji wspierania kanału YouTube Podejrzani, za co można zyskać wiele bonusów i nagród, takich jak wcześniejszy dostęp do nowych materiałów czy specjalnej serii reportaży i wywiadów tylko dla wspierających. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.